Prokurator Giuliano Mignini, człowiek, który prowadził tę sprawę. Człowiek ten jest znany z tego, że w każdym morderstwie potrafił dostrzec diabły, sekty, demony i rytuały. W sprawie potwora z Florencji tropił satanistyczne wątki, miał na karku zarzuty o nadużycia, a kiedy pojawiła się sprawa Meredith, rzucił się w nią jak w ogień. Zbyt szybko ogłosił światu, że znalazł winnych. Amandę, Rafaela, Patryka. A 2 tygodnie później, kiedy dowody wskazały na prawdziwego sprawcę, zamiast się cofnąć, Mignini poszedł jeszcze dalej. Połączył Guedę z Amandą i Rafaelę. Ułożył historię, która brzmiała jak filmowy scenariusz. Seksualna gra, narkotyki, rytualna śmierć. Według niego Amanda miała drwić z Meredith, a potem zadać jej cios nożem. Razem z Rafaele i Guedę mieli upozorować włamanie. Problem w tym, że dowody nie pasowały do tej opowieści. W pokoju pełnym krwi nie znaleziono śladów Amandy. Nie było logicznego motywu. Była za to wyobraźnia prokuratora i medialny potencjał historii. Sąd pierwszej instancji kupił tę narrację. Apelacja zaczęła ją rozbierać na części, a Sąd Najwyższy ostatecznie ją odrzucił.